Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie z cyklu Siódmy Sakrament. Gościmy dzisiaj u Państwa Anny i Jarka Synaków.
Witamy.
Pani Anna i Pan Jarek są ze sobą 19 lat. Przede wszystkim chciałabym zapytać Państwa, jak Wasza miłość rozwijała się, jakie może miała etapy od początku, od tego momentu, kiedy Państwo się pobrali, aż do tego czasu.
Początki były trudne, to chyba myślę, że w większości małżonków właśnie zaczyna się to od problemów.
Są takie życzenia, które składane są młodej parze w dniu ślubu, obyście byli tak szczęśliwi zawsze, jak jesteście w tym dniu. Ja muszę powiedzieć z perspektywy tych 19 lat, że gdyby te życzenia w moim przypadku się spełniły, to ja byłabym nieszczęśliwą żoną. Dlatego, że doświadczenie miłości i rozwój miłości na przestrzeni tych lat, no w naszym przypadku, w moim, myślę, że w naszym, jest bardzo duży. Ja mogę powiedzieć z tych lat, że właściwie w dniu ślubu bardzo mało wiedziałam na temat miłości, bardzo mało wiedziałam na temat roli żony przede wszystkim, potem matki. I cieszę się paradoksalnie, że te życzenia właśnie się nie spełniły, ponieważ ja jestem teraz o wiele bardziej szczęśliwa niż w dniu ślubu. 3 pierwsze lata naszego małżeństwa były bardzo trudne. Myśmy byli przekonani o tym, że pobieramy się z miłości, że pragniemy być razem. Natomiast każdy następny dzień pokazywał, że tak naprawdę to, co wyczytaliśmy w książkach, bardzo różni się od codzienności i nie bardzo potrafiliśmy sobie z tym poradzić. Szczególnie wtedy, kiedy zaczęły się pojawiać dzieci. W tym momencie jakby problemy chyba zaczęły narastać.
Tak, to była wtedy, poddani byliśmy szczególnej próbie. Pierwsza nasza córka, pierworodna, która się pojawiła, po niej pojawił się syn, 1,5 roku. Praktycznie byliśmy skazani na siebie, dlatego że no, rodzice nasi byli oddaleni od kilkaset kilometrów od nas, więc wszystkie problemy codzienne, choroby dzieci, no to wszystko było na naszych barkach. To potęgowało stres, potęgowało zmęczenie. No i rzeczywiście błędy, które popełnialiśmy jako małżonkowie w stosunku do siebie, nie rozumiejąc jeszcze swoich ról, no powodowało, że rzeczywiście Nie potrafiliśmy sobie poradzić. Pojawiała się frustracja, pojawiało się niezrozumienie.
Jakie to były, jeżeli mogę zapytać, też błędy, takie, które pewnie towarzyszą wielu małżeństwom?
No, chociażby wynikające z naszej psychiki, roli, jaką my spełniamy wobec siebie. Mąż ma zupełnie inne oczekiwania. Wydaje mi się, że w tym czasie to bardziej moje spojrzenie było takie, że przychodząc do domu oczekuję pewnego spokoju, pewnego wyciszenia. W tym czasie żona, która była w domu, była z dziećmi, no też ciężko pracowała, też oczekiwała, że jak pojawi się mąż,
Że wesprze, że pomoże.
że wesprze, że pomoże, że zdając raport, co się działo w ciągu dnia, że ja ją wysłucham, że będę w tym wszystkim uczestniczył, a kobiety bardzo dużo mówią, a przychodząc do domu jednak my bardziej wolimy mieć ciszę i z tego tytułu też wiele właśnie następowało konfliktów.
Poza tym myślę, że też takim bardzo ważnym czynnikiem był fakt, że my byliśmy zupełnie inaczej przygotowywani do małżeństwa, ponieważ ja wywodzę się z rodziny, w której wiodącą rolę odgrywała mama i babcia. W związku z tym no, dominowały kobiety. Mój mąż raczej, rzeczywiście te role może były bardziej właściwe, to znaczy chyba tato miał ten głos decydujący. Ja byłam wychowana z takim przeświadczeniem, że nie powinnam absolutnie poddawać się tutaj mężowi. Poza tym no, to słowo panować było przekazywane w naszej rodzinie jako coś negatywnego. To znaczy panowanie męża w domu no, było niewskazane, było właściwie uległością. I ja taki schemat i taki model funkcjonowania rodziny miałam głęboko gdzieś tam zakorzeniony. I dopiero później zdałam sobie z tego sprawę, że ja właściwie w ogóle tego nie rozumiem i że stąd myślę, że też były konflikty, były napięcia. Ja walczyłam o władzę z moim mężem.
O dominację.
O dominację, tak jest.
Tak, i to dobrowolnie się przyznała do tego.
A poza tym no, byłam przekonana o tym, że no, pamiętałam też jakby pewne doświadczenia i bałam się tego, bo to takim...
Jestem dumny z ciebie, naprawdę.
W związku z tym, no, to było, myślę, główne źródło naszych konfliktów. Byliśmy bardzo różni psychicznie, to już mąż wspominał. Mieliśmy inną wizję po prostu małżeństwa.
Czy teraz po latach uważa Pani, że ten matriarchat byłby dobry? Takie właśnie panowanie kobiety.
No, teraz już uświadomiłam, zresztą nie tylko może na swoim przykładzie, ale na szczęście w porę to zrozumiałam, gdzieś może po 3-4 latach, dlatego że To wynika z naszych różnic psychicznych. My kobiety jesteśmy silne, ale jakby na krótkich etapach naszego życia. Natomiast biorąc pod uwagę złożoność problemów, które nas spotykają, myślę, że trudniej nam jest wtedy sobie z tym poradzić. I obserwując kobiety, które mam wokół siebie, moje koleżanki w pracy, czy też może nawet w rodzinie, wiele historii pokazuje właśnie, że te kobiety potem są, żony są bardzo często zmęczone życiem, utrudzone i jakby myślę, że może mniej szczęśliwe.
Nie wiem, czy Państwo zgodzą się z moim zdaniem, ale myślę, że w takim układzie też mężczyźni nie do końca są szczęśliwi, bo automatycznie jakby chyba też odbiera się ich rolę, tak?
Dokładnie tak. Właśnie to wynika z tego, że kobieta intuicyjnie wie, jak powinno wyglądać małżeństwo. Mąż, mężczyzna przeważnie musi się tego nauczyć. Dla niego to jest świat ten zewnętrzny, czyli praca, czyli no, tworzenie, budowanie, to jest walka z materią <clears throat> i wejście w świat uczuć, relacji, no to bywa dość skomplikowane i my tego często się boimy. Ja też nie bardzo wiedziałem, jak się w tym odnaleźć. I no, to powodowało u nas właśnie też między innymi te tarcia, to znaczy żona chciała narzucać swoją wolę, swoje pomysły. Ja nie potrafiłem się w tym odnaleźć i myślę, że to też tak przekłada się, tak jak dzisiaj też obserwujemy wśród naszych znajomych, że małżonkowie pasują, to znaczy podają się właściwie temu niezrozumieniu, jaki jest między mężczyzną a kobietą. I właściwie każdy okopuje się na swojej pozycji i tak zostaje. I tak właściwie trwają bez budowania więzi, tych głębszych relacji. Natomiast nam się udało dzięki właściwie ludziom, których spotkaliśmy, dzięki kapłanom, dzięki innym małżonkom z większym doświadczeniem i też temu, co nas spotkało na drodze, może o tym trochę później powiemy, że zrozumieliśmy właściwie swoją rolę. Kobieta, która widzi, że to małżeństwo zaczyna się tak nie układać, właściwie zaczyna brać sprawy w swoje ręce, zaczyna narzucać pewien model, pewne wymagania. No a mężczyzna, który powinien dominować, w sensie może nie dominować, ale powinien panować, odpowiadać za tą rodzinę, no czuje się pominięty, czuje się taką osobą, która jest właściwie do przynoszenia pieniędzy czy wynoszenia śmieci. I to rzeczywiście jest bardzo frustrujące dla męża. I z czasem, jeżeli tych sytuacji się nie wyjaśni, nie opowie się między sobą, no później kończy się właśnie takimi niestety problemami.
Czy łatwo jest wyjaśnić takie sytuacje, czy łatwo sobie je, myślę, że też uświadomić, tak? Bo chyba to jest podstawa do tego, żeby zauważyć, że w ogóle coś się dzieje złego z nami i że nie wpadamy w jakąś taką dziwną rutynę po tych kilku latach, czy przy tych problemach, które się pojawiają i tak po prostu wegetujemy w małżeństwie.
Tak, to jest najważniejsze. Tak, kończy się to wegetacją, tak to można ująć rzeczywiście. Znaczy każdy już czuje się bezsilny i czuje, że nie ma wpływu na drugą osobę, zajmuje się po prostu swoją pracą, czy swoim hobby, czy swoimi zajęciami. I tak po prostu tak się godzi na to, że tak to rzeczywiście już jest. A uświadomienie sobie, no oczywiście zdecydowanie nie, aczkolwiek to, co żona wspomniała wcześniej, no jest dosyć, spotykamy w swoich środowiskach, spotykamy, że rzeczywiście opinie na temat swoich małżonków no, powielają się.
Czy takie życie daje szczęście?
Mężowie, czyli moi koledzy, różnie mówią o swoich żonach. Z kolei u żony koleżanki mówią różnie o swoich mężach.
No właśnie chodzi o to, żeby nie wchodzić w pewne schematy, nie powielać pewnych stereotypów. Myśmy, to znaczy obydwoje pragnęliśmy być razem od samego początku. Myślę, że się też do tego przygotowywaliśmy sumiennie poprzez no, różną lekturę, ale przede wszystkim poprzez szczere rozmowy. Nauczyliśmy się tego. Mieliśmy odwagę i takie pragnienie, żeby być szczęśliwymi, żeby nie powielać właśnie na przykład no, tych schematów, które dostrzegaliśmy wokół siebie. No dlatego podjęliśmy po prostu pracę. No inaczej tego nie można nazwać. Gdyby nie praca, gdyby nie wiedza, którą też zdobywaliśmy z czasem, no oczywiście, gdyby nie ta wspólnota, być może nie mogłabym Pani powiedzieć, że dzisiaj jestem szczęśliwsza o wiele bardziej niż w dniu mojego małżeństwa, prawda? Być może tak bym nie mogła powiedzieć. Natomiast ten rozwój rzeczywiście nastąpił. Bardzo niebezpieczna jest ta granica między z jednej strony odczytaniem swoich ról żony męża, a z drugiej strony może to brzmieć jako rzeczywiście takie poddaństwo się żony. To absolutnie nie ma z tym nic wspólnego, bo ta granica jest rzeczywiście bardzo taka delikatna, ale możliwe jest osiągnięcie jedności i porozumienia. To znaczy taka sytuacja, w której ja nie czuję się w jakiś sposób gorsza na przykład, prawda, niż mój mąż. To znaczy nie czuję się zdominowana, bo ja wiem, że kiedy jest na przykład tak, że ja chcę, nie wiem, mam jakiś pomysł czy plan, Różnie może być z jego sensownością oczywiście, bo to są emocje, natura kobiety i tak dalej, prawda? No ale wtedy jest mąż, który nam tonuje, ale oczywiście to nie jest też tak, że to nie jest wysłuchane, prawda? Że ta granica jest bardzo delikatna, ale ona jest możliwa do osiągnięcia. To jest bardzo ważne, żeby zrozumieć to słowo, które mówi o panowaniu. O panowaniu w domu, bo właściwie nie rządzeniu, tylko panowaniu, bo właściwie to panowanie też może się bardzo negatywnie kojarzyć.
Nie rządzenie, tak? Tylko panowanie, czyli tej odpowiedzialności. Nie, najprościej to wytłumaczyć to kierowca, który panuje nad samochodem, prawda? Jeżeli nie zapanował nad samochodem, to skończy w rowie. A wioząc całą rodzinę, no to i całą rodzinę w tym rowie się znajdzie. Więc panowanie to jest taka umiejętność prowadzenia tego samochodu, żeby rzeczywiście tam, gdzie trzeba przyspieszyć, a tam, gdzie trzeba zwolnić, prawda?
No właśnie to.
Odpowiednio wejść w zakręt i tak dalej. Więc tak to my to rozumiemy panowanie.
No właśnie, czy ja mam to poczucie, że mój mąż panuje w domu, w sensie takim, że ja jestem bezpieczna. To znaczy, jeżeli ja mam jakąś trudną sytuację, coś złego się ze mną dzieje, to ja wiem, że mój mąż jest w stanie mi pomóc. Czy na przykład jeżeli są jakieś problemy z dziećmi, to mój mąż w nich uczestniczy bardzo aktywnie. Nie jest tak, że zrób jak uważasz, bo myślę, żeby mnie to nie zadowoliło, tylko zastanawiamy się, albo właściwie mąż przejmuje inicjatywę, jeżeli to jest konieczne na przykład. O takie panowanie nam chodzi, tak to rozumiemy, że mąż po prostu czuwa nad naszym bezpieczeństwem.
Zresztą to wynika z jakby naszej natury, to znaczy mężczyzna, który nie panuje nad światem, nad materią, nie panuje nad rodziną, no czuje się sfrustrowany, to znaczy on się nie spełnia, nie rozwija się, nie odnajduje się w roli jako mąż, jako ojciec. Natomiast no, żona w tym wypadku traci bezpieczeństwo, traci poczucie bezpieczeństwa. To jest na jej głowie, to jest na jej barkach wszystko. I rzeczywiście, tak jak ona może to rozumieć prawidłowo, jak ma wyglądać rodzina, jak ma wyglądać wychowanie dzieci, ale z perspektywy czasu zaczyna być z tym zmęczona, zaczyna to ją mocno obciążać i rzeczywiście no, nie przynosić tej radości, nie przynosić tej pełni szczęścia. A mąż, tak jak powiedzieliśmy, zaczyna gdzieś tam uciekać i gubić się w tym wszystkim.
I zamiast dążyć do jedności, w zasadzie no, każdy zmierza w swoją stronę
Więc żona
W inną stronę.
inną.
w czym jest, tak powiem, doskonała, to znaczy w chwaleniu męża, czyli mnie tu obecnego. To się...
Pan Jarek powiedział to z takim błyskiem w oczach. Drogie panie, pamiętajcie o chwaleniu swoich mężów.
Tak, tak. To jest zdecydowanie ważna sprawa. To jest naprawdę bardzo ważna sprawa, dlatego że to mnie utwierdza w tym, że rzeczywiście jest sens. Ktoś, kogo cenię, ktoś, kto jest jakby moją częścią, rzeczywiście w tym uczestniczy i rzeczywiście Chce tego, żebym ja wzrastał i brał za to odpowiedzialność. Natomiast żona no bardzo często i nachalnie, że tak powiem, oczekuje od tego, żebym jej mówił, jaka jest piękna, jaka wspaniała, jak ją kocham. I to jest trudne. To powiem, że to jest trudne, dlatego że no też jest w naturze naszej, że jak już coś powiemy, to raczej tak to jest.
Aby być sprawiedliwą, powiem jeszcze jedną rzecz. Drodzy panowie, pamiętajcie o tym, aby mówić swoim żonom miłe słowa. W którym momencie państwa małżeństwa zdali sobie państwo sprawę właśnie z tych wszystkich elementów, z tych różnic, z tych potrzeb? Czy było to też właśnie związane z wejściem do wspólnoty?
To się w zasadzie zaczęło od tego momentu. Sama obecność innych małżonków z większym, mniejszym stażem, którzy dzielili się też swoimi problemami i dla nas te problemy były podobne. W zasadzie to się wszystko powielało. Którzy mówili o tym, jak sobie radzili z tymi problemami. Też byli pięknymi świadectwami dla nas, jak można żyć, jak można sobie radzić z pewnymi rzeczami. Pamiętam taki moment był, kiedy można powiedzieć, przez praktycznie 4 lata myśmy właściwie wszystko kręciło się wokół dzieci. Myśmy nigdzie do kina nie wychodzili, no na spacery to były obowiązkowe spacery, można powiedzieć, to różne były, tak?
Z dziećmi.
To było różne, ale nie mieliśmy takiego czasu, takiej perspektywy spojrzenia na siebie z pewnej odległości, z pewnego dystansu. I w momencie, kiedy zaczęliśmy się spotkać z innymi ludźmi, jakoś inaczej na siebie wtedy zaczęliśmy patrzeć. Właśnie, że rozmawiając z innymi, rozmawiając o tych problemach, spojrzeliśmy na to jakby od strony zewnętrznej, nie od środka, ale właśnie na zewnątrz. I to pozwalało nam wracać do siebie i mówić o tym przede wszystkim. To było bardzo cenne. No też rekolekcje, na które jeździliśmy, które też mówiły o tej miłości Bożej, o naszych rolach, o naszej jakby istocie, sensie naszego małżeństwa, to też nam pozwalało zrozumieć, że jeżeli żona gdzieś tam reaguje różnie, nie można się w którymś momentach z nią dogadać, no to wynika po prostu z jej cyklu miesięcznego i to jest naturalne. To trzeba w tym czasie wziąć sobie, tak powiem, na wstrzymanie pewne rzeczy, już z grubsza założyć, że pewne rzeczy się nie udadzą, nie uda się dogadać. I to też jest inaczej, że mąż przychodząc z pracy rzeczywiście jest zmęczony, jest obciążony i należy mu się chwila odpoczynku, a nie traktować tego jako lenistwa czy zamknięcia się w sobie. Więc takie proste wydawałoby się, prosta wiedza, a była owocna w swoich skutkach.
Myśmy, wchodząc w małżeństwo, mieli taki ważny fundament dla nas i myślę, że my do niego często wracamy i myślę, że ważne jest tutaj, żeby o tym powiedzieć. To jest ta wyjątkowość w stosunku do siebie. Że byliśmy dla siebie jedyni. I te słowa przysięgi mi tutaj się nasuwają zaraz, czyli to słowo ujęcie miłość, czyli jako to właściwie szerokie słowo, ale miłość, wierność i uczciwość. Wierność, właśnie ta, że my byliśmy sobie już wierni, zanim przystąpiliśmy, zanim się poznaliśmy, już byliśmy sobie wierni. I w tych momentach takich krytycznych, kiedy właściwie wydawało się, że burzy się nam to wszystko, że nie możemy tego poukładać, kiedy wracaliśmy do tej wierności, do tej świadomości tej wierności, tej wyjątkowości, tego pierwszego poznania, tego pierwszego pocałunku, tego pierwszego dotyku, zachwytu sobą, tak, to musimy powiedzieć, że dzisiaj on nie stracił nic na wartości.
Zachwytu sobą.
To jest dla nas zadziwiające, że tak jak pierwszego dnia się poznaliśmy i taka śmieszna właściwie sprawa, bo zawsze uważaliśmy jako ludzie wykształceni, że nie ma czegoś takiego jak miłość od pierwszego wejrzenia.
Miłość z pierwszego wejrzenia.
Aczkolwiek i mnie, i żonę to spotkało w tym samym momencie. I to jest zadziwiające, że jak dzisiaj rozmawiamy o tym, to mamy te same cały czas uczucia, te same myśli.
Znaczy, bo uczucia są i myśli pogłębione, kochanie. Pogłębione.
No tak, oczywiście, bo one mają szerszą perspektywę, ale one nic nie straciły na wartości.
Ten moment spotkania i jakby ten początek <laughs> narzeczeństwa i ślubu właściwie to jest taki balsam, który rzeczywiście na nas tak działa. Kiedy przeżywamy jakieś trudne momenty, a przecież było ich sporo, to ten dzień spotkania jest taki właśnie świeży, taki czysty i ja wtedy, jak sobie przypomnę, jak bardzo zachwycił mnie mój mąż 20 parę lat temu,
Jestem zszokowany, nie wiem dlaczego, ale skoro tak było,
to ciągle trwa, to ciągle trwa. Także no, ty też się mną zachwyciłeś.
tak do tego stopnia, że pomyślałem, że to jest tak nieosiągalne zjawisko,
Piękno. W naszym przypadku było tak, jak mówi jedno z powiedzeń, że ja wybrałam sobie mężczyznę, który mnie wybrał. I no tak to dokładnie jest. A potem już mój mąż.
ale szybko się zorientowałem.
<laughs>
Chciałabym jeszcze wrócić do tematu tej wspólnoty, bo bardzo dużo Pan powiedział o dobrym, takim balsamicznym działaniu właściwie Waszej obecności w tej wspólnocie. Natomiast czy łatwo było przekonać się do zrobienia tego pierwszego kroku? Bo myślę, że to jest właśnie też trudne, zrobić pierwszy krok, szczególnie dla mężczyzny, w tym
No to ma pani dużo racji.
Tak, mój mąż był w tym przypadku klasycznym właśnie typem mężczyzny.
kierunku. Czyli od razu pojawiło się nie, tak?
Tak, zdecydowanie nie.
No, ale przed chwilą mówię, że byłem wyjątkowy, teraz już klasyczny jestem. No i to są kobiety właśnie, to jest to <laughs> tylko w tym, no nie wiem, może dłużej porozmawiamy, to może parę jeszcze innych rzeczy wyjdzie.
Ale to w tym tylko przypadku. <laughs>
Tak, to rzeczywiście było dziwne, można powiedzieć, bo żona kiedyś wróciła z kościoła, mówi, że była właśnie, rozmawiała z wtedy młodym wikariuszem, który dopiero co przybył do naszej parafii i tam zaproponował, wspomniał, że jest taka oaza rodzin, że może byśmy przyszli, że coś to akurat może dla was jest.
Wikariuszem. Tak, i że możemy przyjść, że
No i żona mi klaruje po przyjściu, taka podekscytowana, że właśnie coś takiego jest, że ksiądz zaproponował. No to ja, tak powiem, krótko zmierzyłem ją wzrokiem i pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, że to jest dla ludzi naprawdę świętych, ludzi no, kościelnych, tak, ułożonych i uważałem wtedy, tak, to nie dla, że wtedy uważałem, że najpierw uporządkujmy swoje życie, a wtedy dopiero możemy angażować się w jakieś tam wspólnoty i coś tam więcej robić.
bez problemów, ułożonych. Czyli nie dla nas po prostu.
No i na tym to się właściwie zakończyło, ale Pan Bóg, wydaje mi się, nie odpuścił i podesłał mi drugą kobietę, zupełnie nieznaną, która nas też wychodząc z kościoła zaczepiła.
Nie będę komentowała.
A to było zupełnie niewinne, to była ręka Boża tylko.
Tak, to było zupełnie niewinne, tak, to było zupełnie niewinne, to było tak znienacka, także tutaj nie było nic drożnego. Która też wspomniała o tej wspólnocie, też właściwie to ona to chyba mnie psychologicznie zadziałała, bo powiedziała, bo wy byście się nadawali do tej wspólnoty, tak o ile dobrze pamiętam, więc wjechała na męską ambicję, tak, takie pochwalenie to było.
Nie wiem, ja z nią nie rozmawiałam.
Więc uszy mi się otworzyły i rzeczywiście padła wtedy konkretna data, konkretna godzina. No i poszliśmy. No i tak się właściwie zaczęło. Aczkolwiek to jeszcze było nic. Cała historia się rozkręciła dopiero kiedy pojechaliśmy na rekolekcje dwutygodniowe. Pojechaliśmy po namowie księdza z półtoraroczną córką i czteromiesięcznym synem. Właściwie prawie dwuletnia była córka.
Tak, tak.
No i to była gehenna, można powiedzieć, bo no, można sobie wyobrazić, jak można z małym dzieckiem, prawda, usiedzieć na jakichś wykładach, czy na jakichś spotkaniach, więc to było przerywane, to było wychodzenie, to były nerwy, to były noce nieprzespane. No i kiedy wróciliśmy i ksiądz nas zapytał, jak tam po tych rekolekcjach, czy lepiej, to myśmy jednogłośnie stwierdzili, że jeszcze jest gorzej. Ale na szczęście te owoce przyszły później i te słowa, które padały na tych rekolekcjach i te przeżycia, które mimo wszystko gdzieś tam były i zapadły w pamięć, one pojawiły się, te owoce właściwie już niedługo.
Dzięki temu możemy być też obecni u Państwa i obserwować wasz właściwie rozwój, prawda, miłości.
Tak, to znaczy na tych rekolekcjach usłyszeliśmy wiele nowych dla nas rzeczy. Między innymi usłyszeliśmy o tym, że sam fakt zawarcia małżeństwa sakramentalnego, sam fakt bycia w kościele, nawet przyjęcia Komunii Świętej w tym dniu, oczywiście spowiedzi, że to jeszcze jest zbyt mało, że nie osiągniemy tej jedności dopóty, dopóki nie będziemy właściwie każdego dnia o tej naszej przysiędze pamiętać i nie będziemy każdego dnia no, jakby zapraszać Chrystusa do naszego życia. I tutaj bardzo mocno na tych rekolekcjach mówiono nam o takich trzech ołtarzach ważnych dla małżeństwa. Mianowicie pierwszy ołtarz to ołtarz eucharystyczny, czyli Eucharystia i sakramenty, które no, są dla nas fundamentem. Potem powiedziano nam również, że taki drugi ołtarz, bez którego nie można mówić o małżeństwie, rodzinie, o jedności, to jest ten ołtarz też przykryty symbolicznie białym obrusem, czyli stół rodzinny, a więc wspólne rozmowy, szczerość, wspólne przebywanie, że tego czasu dla siebie przede wszystkim musimy mieć jak najwięcej.
Wspólne przebywanie.
I wtedy, kiedy rzeczywiście mieliśmy bardzo daleko rodziców, kiedy dzieci, można by powiedzieć, były skazane na nas, to wtedy było bardzo trudne, bo nie ze wszystkim sobie radziliśmy, ale dzisiaj z perspektywy czasu to się wydaje zbawienne, ponieważ te więzi z dziećmi i między nami z dziećmi zostały nawiązane wtedy, kiedy one po prostu były bardzo małe i to wiemy, że procentuje no, obecnie. A więc wspólne rozmowy, szczere, jeżeli nawet trudne, właśnie jakoś tak się złożyło, no tak się złożyło właściwie, to też zasługa pewnie Pana Boga i tej formacji, że właściwie od początku nie mieliśmy żadnych oporów w tym, żeby ze sobą szczerze rozmawiać, nawet o najtrudniejszych sprawach. Ja wiedziałam, że mężowi mogę o wszystkim powiedzieć i dla mnie to było bardzo ważne. I trzeci ołtarz to jest ołtarz,
To jest prześcieradło i łoże małżeńskie.
a więc ten, tak, czyli sypialnia i akt małżeński, że to jest właściwie Bardzo istotne dla małżonków, że ta więź tam właśnie w sposób intymny, szczególny, ale niezwykle ważny się buduje. I tych trzech ołtarzy staramy się i pracujemy nad tym, żeby one w naszym życiu były ciągle obecne.
Mam nadzieję, że te trzy ołtarze będą obecne nadal w Państwa życiu, ale też w życiu wszystkich naszych widzów. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę, dziękuję bardzo Państwu i zapraszam za tydzień.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.